Witam ponownie z nadwody ze Szlaku Wędkarskiej Przygody. Poznajecie miejsce? Ostatnio wspominałem, że opuszczę się tutaj na linię i sprawdzę. Powiem wam, sprawdziłem. Opuściłem się na linię. Stanąłem sobie tutaj na tej kępce. Troszeczkę dalej, żeby było bezpiecznie. Byłem przywiązany. I rzucałem tutaj w tym kierunku, tu gdzie mam pontonik. No i zobaczcie, rybka niewielka, ale radości dała troszeczkę. Oj, oj, oj. Oddaj wopka. Cię wypuszczę. Kurczę. Co tu się pochachłało teraz? No i dobra. Dobra. Gaszę lampkę, nie będę świecił w kierunku wody. Idę go wypuszczę. A może nie idę? No i dobra, płyń gościu. Ale mnie ochlapał, kurczę, niepotrzebnie. No i po tym sandaczyku nic się nie wydarzyło. Noc była ciemna, nieprzyjemna. Pojechałem do domu. No ale przyjechałem na następny dzień. Porzucać troszeczkę zaboleniu i dalej poobserwować tą burtę. Co się teraz dzieje. No i uderzył bolek. Ale ten ładnie buchnął, dał mi radości, bo ciężko było wydłubać rybkę jakąś. Tak podejrzewałem, że księżyc się zmienił. No to i ryba będzie zupełnie inaczej brała. Siedzisz pięknie.
To było piękne. Chodź tu, gdzie ty idziesz? Co ty robisz, gościu? Chodź, wypuszczę szybko. Ale to pięknie buchnął. Ale nie trafiłeś chyba, co? Pokaż się. No nie trafiłeś. No dobra, podejdę do ciebie. Ojejko. Taka rybuńka. Koło oka dobrze, ale oko całe, fajnie. <laughs> Taka rybuńka. Oj. Ale narobiłem barasu. <laughs> Gitara. Następny dzień jeszcze zupełnie był inny. Żerowały klenie, nie było widać boleni. Jeden taki wielki wchodził, próbowałem go przechytrzyć. No ale buchnął klenik. Zaraz się odpiął, wobler wystrzelił. No i wylądował w nodze. Musiałem to operować nad wodą. Zresztą zobaczcie sobie. Jeszcze kotwica mi się w nogę wbiła, nie? Masakra, muszę to teraz wyjąć. Dobra, wobler odpięty. Bo ty tam ganiasz, ganiasz, ganiaj, pięknie, kurczę. Wyeliminowałeś mnie i ganiasz teraz, kurczę. Dobra, trzeba przebić na wylot. Dobra. Przebiłem. Teraz muszę uciąć i wyjąć. Gorąco się zrobiło, kurczę.
Przebiłem to na wylot, kurczę. Zobaczymy. Teraz trzeba uciąć. Się trochę zgrzałem przy tym. Ale mam już na wylot. Czy niewygodnie to odciąć będzie. Albo sam grot odetnę. O! Tylko czy on tam wejdzie mi, kurczę. Rozgiąłem tu trochę. Jeszcze. Dobra, rozgiąłem to. I odcinamy. Dobra. Dobra. Wyjmujemy. Nie ma co z tym siedzieć. Ale rozkminka, kurczę. Kleń wziął, puścił. No i się wbiło. I musiałem sobie to wyjąć, zobaczcie. Poucinałem i wyjąłem. Taki ślad został. Musiałem przebić na wylot. Ale dobrze. Się po zabiegu można łowić dalej. Ale mnie ryby załatwiły z tą kotwicą, co? No ale sprawiedliwości musi stać się zadość. Tyle razy ukułem te ryby. Teraz się odwdzięczyły. Nie mam żalu, chociaż mogłem wam pokazać, jak to wyjąć sobie na miejscu i można kontynuować łowienie.
Od jakiegoś czasu obserwuję księżyc. Zauważyłem, że jak księżyc świecił dokładnie na tą kępę, to ryby brały. Ten sumek ustawił się pod kępą i na tle księżyca wybierał te uklejki, które chciały się schować pod tą kępą. Kiedy przyszedł nów, te ryby przestały wychodzić pod tą kępę. Były ciemne noce, no i wszystko tak jakby zgasło. Przestałem widzieć chrabąszcze, przestałem widzieć żaby. Tak jakby wszystko zgasło, wszystko się zmieniło. Przeczekałem ten nów i znowu wyszedł księżyc. Wybrałem miejsce, na który brzeg świeci ten księżyc i pojechałem tam samochodem zobaczyć. Grasowały tam ogromne rybska, więc tak myślę, że księżyc w nocy ma ogromne znaczenie, bo na tle tego księżyca mogą polować. Kiedy są jasne noce, mocno księżyc świeci, ryby mają chyba lepsze warunki, bo mają chłód, mają nieoślepiające światło, no i wtedy lepiej żerują w nocy. A jak przyszedł nów, no to żerowały lepiej o zmierzchu i o świcie, ale za to noce były puste. Pozdrowienia z nadwody, łapy w górę, subskrybujcie kanał, trzymajcie się.